Siemaneczko, ludziska, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zdjąć, jak <clears throat> uzyskać kamień, taki krzesiwko w tym zapalniczce. Mamy tutaj taką zapalniczkę, taką z tutaj kamieniem. To bierzemy. Czekaj. Tak, mamy tutaj taki, tą osłonkę bierzemy, zdejmiemy. Tutaj. Zejdź. No i mamy tutaj już takie coś z osłonkę. Tutaj mamy, tu mamy jeszcze coś takiego, to chyba służy do tego, żeby kamień nie spadł ten. To bierzemy, zdejmujemy to. Wyciągamy to. No i tam w środku znajduje się sprężynka. No i to krzesiwko, które będę wykorzystywał prawdopodobnie w mojej zapalniczce. Może to nie jest oryginalny no, krzesiwko do zapalniczki, ale tamte już mi się kończą. To było tak, tutaj do tej dziurki wsadzone. No i to chyba tyle. Ono jest takiej wielkości, kupione to gdzieś takie. No to chyba cześć i nara.